Witamy w Centrum Drewna Profilowanego i Budowlanego, Twoim zaufanym partnerze w świecie drewna. Od pierwszego maja dwa tysiące dziesiątego roku dostarczamy najwyższej jakości materiały drewniane, które idealnie wpisują się w potrzeby amatorów i profesjonalistów w branży budowlanej. Deski tarasowe, elewacyjne oraz podłogowe, idealne na eleganckie tarasy. Unikalny wygląd domów i piękne wnętrza. Drewno konstrukcyjne, w tym K V H, K V H Duo-Trio oraz B S H. Solidne i niezawodne rozwiązania do każdej konstrukcji. Drewno do sauny, specjalnie wyselekcjonowane do wysokiej wilgotności i temperatury. Płyty stolarskie, sklejki i O S B. Wszechstronne materiały do różnych projektów stolarskich i budowlanych. Blaty, tarcica oraz drewno lamelowe. Idealne do tworzenia unikalnych mebli i wykończeń wnętrz. Aby ułatwić transport, oferujemy elastyczne opcje dostawy na terenie kraju i na całym świecie. Dbamy o każdy detal Twojego projektu, oferując akcesoria i produkty do ochrony drewna, które gwarantują trwałość i estetykę na lata. W naszym showroomie możesz osobiście zobaczyć i dotknąć różnorodne profile drewna, przekonując się o ich jakości. Zapraszamy do Centrum Drewna Profilowanego i Budowlanego, gdzie znajdziesz doskonałe materiały, profesjonalne doradztwo i niezawodną obsługę transportową.